Jo, siema, tu ja. Mówię, e, wczoraj nagrałem odcinek z B M G Drive, a dzisiaj nagramy odcinek z Hitmana. E, e, misja Miami. E, fajna, naprawdę lubię tą misję. E, I tak, mamo, jak to oglądasz, jak będziesz to oglądać, to powiem ci tak. Jest to taka gra, gdzie trzeba zastrzelić ludzi albo zabić. E, więc nie jest to może jakaś dla mnie gra w moim wieku, ale naprawdę jest fajna. Ja lubię w to grać i wydam na to pieniądze. E, I też mój kolega mi, po, mi, e, mi pomógł e, z graniem w to. E, więc wiecie. E, fajnie. No, e, pozdrawiam cię, Oliver. E, dobra, zaczynamy. Jazda z kurwami. Znaczy, e, <clears throat> przepraszam, za przekleństwo będę musiał to wyciąć. Nie umiem. Pozdrawiam. Dobra. Ona niech się skapnie, proszę, skapnij się. Skapnij się, skapnij się. I teraz nie. Ona się snu... O kurde, to jest Karol Nawrocki. A jednak nie bierze snu, Blanta bierze. Palę, palę dziesięć y, jointów dziennie, a nie umiem przestać. Pozdrawiam moich przyjaciół, bo nie wiem co bez was. Y, coś tam, coś tam. trzy, dwa, jeden, skuty, bobo, wiesz tam, skuty, bobo. E, dobrze. Lecisz, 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 lecisz. To ta. Dobra, ja, ja spindalam. Ran, ran, ran. Dobra, teraz jesteśmy tu. O kurde, tutaj będzie ciężko się przecisnąć przez ochronę. Ale czego co ja nie robię? Uuu. Dobra. Jesteś, to było dosłownie... Nie, co się dzieje? Zostaw mnie! Dobra, ukryjmy się tu na chwilę. Ty, mam jakąś kartę. To jest policja, dobra. Na szczęście nic mi się nie stało. Na szczęście, dobra. Jakiś iCar Quiz. Nie wiem, co to jest, dobra. Tutaj się przebierzemy. Hej, dzieci, jeśli chcecie zobaczyć was zakras. Cicho. Mówiłem, mamo, że to jest. Mówiłem, to jest yy, zła gra. Mówiłem. Lecz... Jakiś staruch, kurna.
Przepraszam za cięcie, bo z koleżanką piszę. Napisałem jej, że nagrywam. O, żebym nic nie wypisywała pod filmami. A i tak mam chyba komentarze. Patrzcie, jakie fajne bolidy. Dzieci, uczymy się takiego czegoś. Mnie się zastanawia, na kim została stworzona gra Hitman. Jakby no, czy oni zrobili wzór na kimś, żeby grać w Hitmana, bo chodzi mi głównie... E, e, no wiecie, o co chodzi. Jakby, czy była taka osoba, która na przykład e, naprawdę była Hitmanem i zabijała osoby? Czy nie? Czy po prostu stworzy, czy e, stworzyli e, to tak po prostu, bo mieli jakiś pomysł. Hmm, stwórzmy jakąś grę na przykład o takim byciu e, zabójcą i właśnie teraz ja mam World, The World of Assassin, nie mam na przykład Hitmana jedynki, dwójki, trójki, tylko mam, no wiecie, zwykłego Hitmana. Nie mam, nie znalazł. A tutaj nie, nie ma sensu chyba przechodzić. A nie, jest. Lockpicka muszę użyć. Nie, nie, nie! Kolego! Zostaw mnie. Dobra. Wejdziemy jak? A ja biorę. A co to? Wciśnijmy. Czemu nie? O, to, to włączymy jeszcze to. Dzisiaj, kurna, robimy. Dobra, ukryjemy się. Co ja? No. <clears throat> Niestety się... Niestety się zdenerwowałem, ponieważ... Mówiłem mamo, że to jest zła gra. Wiem, wiem, wiem. E, moja mama mnie wczoraj oglądała, jak nagrałem swój pierwszy film. E, no. Dobra. Tu pakujemy go. Kolejna ga- O, bawimy. Szkoda, że tu się nie da odpalić gaśnicy. Mówi wam, mówię wam, byłbym jak Grzegorz Braun. Kurde, mówię wam, naprawdę, serio, nie żartuję sobie. Byłbym jak Grzegorz Braun.
Ty kurna. Nie, zostań mnie. Zadarłeś z niewłaściwą osobą, pyś, pysiu mysiu. No, no. Ale poleciał. Hej, dzieci, jeśli chcecie. Lubię tą, znaczy nie lubię tej piosenki, tylko taki po, początek taki spoko jest. Chillowy. Dobra, złaź tam. Ej, patrzcie, ja jestem biały i może dlatego oni, dlatego, może dlatego ja jestem zabójcą, bo oni są czarni i muszę zabić czarnuchów. Na przykład patrz. A nie, on nie jest czarny. Dobra, pomińmy to. Ale może są. I patrzcie, i, i głównie mi chodzi o to, że dlatego ja muszę ich, e, e, muszę ich ten, muszę ich zawalić, bo oni są czarni.
Oh, personal space?
Jest naprawdę taka szansa duża.
That thing is everywhere.
Tylko moim zdaniem oczywiście. O, tutaj trutka na myszę. A nie, no nie na trutka.
So did
A tak szczerze tutaj zawsze schodzę, bo tutaj się fajnie pobawić. O.
Surely you must be able to squeeze out a few drops, Mister Durant.
Dobrze. To podobno była, tak, tak, mi, tak mi napisano, że to jest naprawdę fajna, yy, fajna miksturka na, na porost włosów. A ty, leka, on to nawet o tym nie pomyślał. Ty co tutaj, a dobra, nie, nie przeszkadzam. Czemu on sika z otwartymi drzwiami? Ludzie, co jest z wami nie tak, że kurde, no. Nie wiem, nie wiem. Let me know. Oj, przepraszam, wyszedłem. I chciałem zobaczyć, czy mi się nagrywa film, to musiałem takie poprawki. Patrzcie, ja się zarumienił na widok tego lekarza. A może oni są gejami. O! To, to miało, to miało ci... Yy. I patrzcie, kurde, ja schowam go. Patrzcie. I teraz dopiero, kurde, zwrócił uwagę na to, że to... Co ci się? Co tu się stanie? Dobra. On your screen in my go, wow, wow, wow. Czemu on jest takim... On taki doktorek. On nie wie, co się dzieje. Co się dzieje?
Hmm, that's peculiar. Where'd he go? Must have slipped out.
Dobra, ludzie. A czemu ja tu nie mogę wchodzić? Co, bo jestem biały? I widzicie, teraz się to... Te, teraz... E, teraz się to wokół mnie odwróciło. Ej, ej, ej. A czemu ja tu nie mogę wchodzić? Bo jestem czarny? A nie, jestem biały, to przepraszam. Nie, nie jestem rasistą. A patrzę z góry na kolejne schody. Ja, ja, ja! Dobra, a wracając do tematu. Co ja miałem zrobić? Zabić cel. Już się do tego biorę. I la, jakaś laska mi kurda pisze, że chce być ze mną, a zakochałem się w niej, okej, ale mam, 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 jestem za młody na to. I dzwoni teraz do mnie, mówi, żebym przestał nagrywać. Widzowie, pomóżcie! Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Jakbym miał live'a, to byście mi doradzili. Jedna osoba na live'ie. Czemu tam nie mogę wejść? Dobra. Tak, Bruna codzienny budzik. Last lot. Oh. Hello, motherfucker. Dobra. Ej, e, mnie to, ja nigdy nie oglądałem Blok Ekipy, a widzę nieraz jak, kurde, skrawki na TikToku z Blok Ekipy, e, na przykład z tego, ze Snoop Dogga. Wszyscy mi zazdroszczą. Motherfucker, yo, motherfucker, yo, motherfucker, yo. E, sam sobie zazdroszczę, mam dużo pieniędzy. Motherfucker, yo, motherfucker, yo, motherfucker, yo. Wszyscy mi zazdroszczą. Ej, a szkoda, mi, mi brakuje w tym, yy, że yy, ten, że jakby nie mogę nic zrobić na to, że nie mogę tam wejść, na przykład podłożyć kolczatek.
Good day to you, security guy.
Dobrze, a jakby, jakby tutaj wejdę i tutaj mogę zdjąć tego typa, mój cel. Wiem, że to nie będzie jakieś super ciche, ale... Patrz. Ale oni tu będą mogli przyjść. To jest ryzykowne, wiem. Ale to jest najlepszy pomysł, który mi teraz padł na, na, na głowę, do głowy. No i patrzcie, ja mu teraz walnę heada.
Dobra.
Target has been eliminated. Though our client will never get their money back.
Jego ludzie szybko mnie zlokalizują.
Mind. Well done.
Mówiłem.
forty-seven, I'm currently hacking into Fisher's phone records, and he seems to have made several calls to Vermont. Neither he or Atlantis are located anywhere near there. I will get back to you as soon as I know more.
Mówiłem, że jego ludzie mnie szybko zlokalizują. To w ekspresowym tempie. Ja mam plan zjechać po tej rurze i w ogóle iść gdzie indziej teraz. Albo wiecie co? Co złego to nie ja. A co by się stało, jakbym sobie zwalił na łeb? Nie będę teraz tego testować. Dobra, teraz, teraz uciekam. Znowu goni. Oni? Ja wam mówię, ludzie. Co złego to nie ja. Dzień dobry, od dzisiaj sprzedaję fast food. Dajcie mi się pomocy. Panu. Co to za wystawa jakiejś laski? Co wy sobie musicie zlecieć? Ja tam nie idę, po co? Dobra. Lecimy. A co tutaj? Nie, dobra, nieważne, tam nie będę marnować, kurde, tego, nie klunkloka, <laughs> tylko tego, jak to się nazywało? E, e, jak to miało? Kurde, e, tego, tego, co się to odblokowuje, no dobra, ki, e, lockpicka. O, można to też nazwać lockpickiem, nawet się, nawet, nawet się lepiej nazywa. No dobra, czy, bo mam plan wyjść. Ty, jakbym tutaj to zrobił, ale by było zabawnie, dobra. I teraz teoretycznie mógłbym już wyjść. Ale jakbym ja teraz wyszedł, widzowie, to by to był za krótki odcinek. Dlatego ja teraz idę tu i patrzcie, ja podobno słyszałem, że człowiek może się nauczyć latać. To nie? Dlatego teraz przetestujemy to na tym ziutku. Ziutek, chcesz się nauczyć latać? Nie? To i tak się nauczysz. Pa. Oj. Ale śpi. To, to, to jest bezpieczna opcja. Spadł tylko ze trzydziestu metrów. Ale to jest nic, naprawdę.
No, jestem w jakimś ogrodzie, świetnie. Ale mnie to nie interesuje. Na pewno tu jest, znając życie, widzowie, to pewnie jest in... No ja, mam, ja nie mam pełnego Hitmana i teraz problem, wydam na niego już dziewięć dych, a nadal nie mam pełnego. Help, widzowie. I znając życie, da się tam wejść, ale w innej misji, misji i w innej misji, w której po prostu mm, no, w misji, w której no pewnie trzeba no, coś innego zrobić. Yo. To ja! To mnie już chcieli mnie pobić, widzicie? O kurde, tacy ochroniarze, tacy dobrzy, tak podobno byli, tacy są dobrzy, a tu my chcieli mnie pobić. Hejka, dobra, chciałbym go zwalić z kolan. Chcesz? On, no, obraził mi mamę. Ale to jest fajne, tu jakby dużo chciał się, znaczy co? Co tu się dzieje? Do najlepszego mira. Ja sobie to pożyczę. Mogę...
Pick up the documents from my van, but, uh...
Ojej, nie masz, nie masz cóż, nie masz jedzenia, nie? O! Tutaj. Jak chcecie upozorować śmierć... Nie ma. Jak chcecie uprowizorować śmierć kogoś w Hitmanie. Co nie? Dajecie go tutaj. Znaczy nie wiem, czy to tak działa, ale chyba tak. Włączacie to i ona sama się wtopiła, bo na przykład coś się tam stało. E, no i wiecie. Dobrze. Teraz jest problem. Największy problem zaraz będzie. Zobaczycie. Tu winda nie działa, zacznijmy od tego. Na przykład Scary Driver.
Fuck off.
Na przykład i teraz ja, ja teraz jestem Sigma, Leon, uuu, jestem agent cztery siedem. Będę musiał, będę musiał się sprowadzić w lepsze. Na przykład, żeby tak muzyczka teraz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Muszę się dostać na górę. Na górze powinien, powinienem odlecieć. Dlatego teraz uciekam. I got square in a glow, wow, wow, in the love. No, no możesz mnie wypuścić, stary dziadzie? Patrzcie, jaki staro. Nawet młodego nie przepuści. A to nie powinno być na odbyt? Nie. Jakby to Dominik świętej pamięci powiedział. Dominik była taka osoba w Superniani, to był taki program. E, oglądałam na TikToku <laughs> dużo i tam był taki Dominik, takie nieznośne dziecko i on dosłownie cały czas nie. Jak mama go o coś poprosiła, on dosłownie nie. Albo bił swoją mamę, zmuszał ją. Uuu. Patrzcie. Patrzcie, on mnie nie chciał przepuścić, bo jestem rudy. I patrzcie, jaki teraz to jest jednostronność. Kurde, nie, jestem rudy. Jestem, znaczy jestem rudy. To mnie nienawidzą, kurna. Co to jest? Nie, nie. Mm. Dobrze. A mi minuta. To jest moje ostatnie słowo. Mówię wam. Laski. Laski, laski z TikToka krążą o kasie. Ja wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Wątpię, że w ogóle coś tutaj się stanie. Ale dzisiaj to, dzisiaj, dzisiejszy to dzisiaj koniec, bo dzisiaj se pójdę i zrobię se pranie. Yo, yo. Nie, nie, chciałem, nawet chcę być raperem, bo lubię śpiewać. Ale no, więc na dzisiaj to już koniec, ukończyliśmy misję. Może nie bez żadnych podejrzeń, ale nie znaleźli mnie, bo jestem za mądry. I got black, I got white, what you want. No, więc po prostu kulkę w łebką chłopkowi wyładowałem i to się nazywa dominacja. No. A to na dziś to koniec. Jeszcze muszę to tak wyłączyć. Nara.